Siema wszystkim. Generalnie poczekajcie, podniesiemy troszeczkę. Co u mnie? O, ten tydzień uważam, że taki w miarę nieźle przetrenowany. W poniedziałek robiłem klatkę. Nawet na ulicy Sandomierskiej, w jakiejś tam siłowni na piętrze, nie pamiętam jak się nazywa. Trening spoko. Wczoraj robiłem tricepsy w Bodyworksie. Też nieźle, filmik wrzucony. Macie 200 kg prawie 4 razy wycisnąłem, także generalnie już ta siła pomalutku będzie wracać. Ja zaczynam się budować. Szkoda, że w UK mi zawody odpadły, bo niedawno no, miałem jechać w przyszłym miesiącu. Ale nic się nie dzieje, mam Puchar Polski na Śląsku w wyciskaniu klasycznym. Może tam pojadę, bo na pewno jestem zgłoszony. No i generalnie jakichś tam szałów no nie będzie, bo tak naprawdę nie mam czasu na takie przyłożenie się do treningu. Ja wiem, o winny się tłumaczy. No może nie to, że winny się tłumaczy w tej całej sytuacji, bo naprawdę mam dużo pracy. Mały też tutaj ma swój wkład, ale ja nie narzekam. Jak to mówię, cieszę się z sukcesu swojego syna. Sprawia mi to bardzo dużą przyjemność, kiedy jeżdżę z nim i go w jakiś tam sposób dopinguję. Staram się oczywiście mu pomagać, jak tylko mogę. Takie troszeczkę moje drugie życie sportowe, tylko że tutaj sportowcem jest no mój syn, a ja jestem tą osobą, która gdzieś tam z boku bije Oziemu brawo, także z tego miejsca oczywiście syneczka pozdrawiam. Ale wracając do mnie, no na pewno będę chciał wystartować bodajże na Pucharze Polski, który prawdopodobnie odbędzie się na Śląsku, także jak są jakieś osoby, że tak powiem, które mają ochotę mnie zobaczyć, jak tam dźwigam, zapraszam. Na pewno nie będę się porywał na rekord Polski seniorów, ale zamierzam lekko podbić rekord Polski weteranów. Jak tylko nie złapię jakiejś kontuzji, to na pewno te 2,5 kilo, czy tam, no to dodamy do tego, co jest, tak? Czy tam 2 kilo, no. Tak by to, taki mam plan. Tylko czasami wiecie, jakie są te plany. Możemy planować różne rzeczy, a za chwilę wychodzi coś po drodze i jest. Także tak, co do poniedziałkowego treningu tam na Sandomierskiej. No, spoko. Generalnie mój trening jako mój, bo tam chyba 210 wycisnąłem 5 razy. 235 to było troszeczkę za ciężkie, ale wydaje mi się, może nie to, że za ciężkie, tylko ja źle do tego podeszłem, bo już dawno takiego ciężaru nad sobą nie miałem i po prostu gdzieś mnie on Nie wiem, przełamał, poza tym ta ławka, która tam była, taka wąziutka, ciężko utrzymać równowagę. Większa koncentracja na tym, żeby gdzieś tam nie spaść z tej ławki niż na dźwiganym ciężarze. No ale co mnie zaskoczyło, no, tam gdzieś, może nie to, że poznałem, tylko no spotkałem dość dużego chłopa. No i muszę wam powiedzieć, że no silny chłop, no, bo już dawno nigdzie na siłowni nie widziałem, żeby ktoś wyciskał 200 kilo, a tu chłop, w sumie żeśmy ćwiczyli nawet na jednej ławce, troszeczkę wcześniej skończył niż ja, bo się później zacząłem grzać, ale tak, byłem świadkiem, kiedy chłop wyciskał 200 kilo, zrobił to przy mnie. Także w Kielcach mamy kolejną osobę, która gdzieś tam złamała tą barierę 200 kg, tak? Jest taka osoba, jest tam. Także ja swoim skromnym słowem potwierdzam, kawał dużego, silnego gościa, choć dużo młodszy ode mnie, no ale nie zmienia to faktu, że na pewno w moim mniemaniu, w moich informacjach, które posiadam, już jest w tym przedziale tych chłopaków 200, 200 plus. No i co mogę dodać jeszcze? No. Generalnie no nic, no. Fajnie było, bo tam byłem z kolegą, właściwie z dwoma, z Tomaszkiem Ziębaskiem i z Mańkiem. Obydwóch pozdrawiam. Oczywiście Maniusiowi dziękuję za pomoc, bo tam troszeczkę tej asekuracji jednak było. Zresztą Tomuś też pomaga przy tych maszynach, bo tam ciężko mi było wejść, bo trochę za duży jestem, za gruby, no nie wiem. Także też mi troszeczkę tam pomagali, pośmialiśmy się troszeczkę, że mi popowiadali, troszeczkę ploteczek i tak dalej. Także no tyle. No dzisiaj jest piątek, jestem u siebie na rzeźni, ćwiczę sam, miał przyjechać Mumin, ale on jakieś tam ma te swoje szkółki. Okazało się, że ma za mało czasu, więc no nie odwiedzi mnie, dlatego barki robię na szmicie. Dużych ciężarów może nie będę wkładał, bo troszeczkę mnie boli tutaj od wewnętrznej strony pod łokciem, przedramię. No nie wiem, czekam aż Sylwek wróci, to może jakieś wlewy i gdzieś byśmy się troszeczkę lekko naprawili, tak? Także póki co czwarty trening, jest piątek, czwarty trening w tym tygodniu. Uważam, że jest przyzwoicie, jest nieźle i nawet ciężary, na których gdzieś tam sobie ćwiczę, nie są małe, nie są małe. Także zaraz szybko kończę trening, lecę do domu, jakiś obiad, zabieram Oziego, bo dzisiaj ma ligę w Kielcach, na zawody. Pewnie wrócimy bardzo późno w nocy. Nie zmienia to faktu, że jutro rano znowu wyjeżdżamy do Rzeszowa, tam będzie trenował, znowu ma w niedzielę zawody i taki jest właśnie mój plan dnia. Co by człowiek nie chciał zrobić, to tak naprawdę jest troszeczkę ograniczony, ale nie narzekam. Może niedługo gdzieś już tak sobie to wszystko poukładam, żeby to no jakoś było, nie? Będzie mi troszeczkę lżej. Także z tego miejsca pozdrawiam was wszystkich.
No i co? No i patrzcie na mnie. Jak będą jakieś tam delikatne zmiany, przyrost siły, to na pewno gdzieś tam to pokażę no i co? No i zobaczycie, tak? Że ten starszy pan, który w większości trenuje u siebie na rzeźni, a czasami pokazuje się w Kielcach, cały czas gdzieś tam progresuje i młode wilczki jeszcze, no niestety, niestety muszą czekać. Także bez żadnych podtekstów, pozdrawiam wszystkich ćwiczących i jak zwykle przekazuję swoją pozytywną energię do siłowni dla Was wszystkich. Siła i honor, Larry z Kielc. Hej.